Drodzy Państwo, każdy z nas szuka swojej drugiej połówki. Według mężczyzn idealna kobieta musi mieć wymiary 90, 60, 90. Według kobiet idealny mężczyzna musi mieć milion, 80 i 40. Spokojnie, spokojnie, już Państwu tłumaczę. Milion dolarów na koncie. 80 lat i 40 stopni gorączki. Ale my, kobiety, nie jesteśmy takie materialistki, na jakie wyglądamy. Do nas liczy się uczucie. A jak nas już tak porządnie trafi ta strzała Amora, to nic innego nie zostaje, tylko ślub, obrączki, czyli zakaz ruchu na cudzym brzuchu, huczne wesele, miesiąc miodowy. A potem to młodzi mają się do siebie jak dwa gołębie. Raz jeden fruwa, a raz drugi. No ale żeby ten ideał znaleźć, trzeba poszukiwać. Z nami jest Emilia Szczypka, która poszukuje pewnego ideału. Panowie, słuchajcie, czy spełniacie wymagania.
Chłopiec z gitarą byłby dla mnie parą, chcę przez życie śpiewająco razem iść. Chłopiec z gitarą byłby dla mnie parą, może mnie o rękę prosić choćby dziś. Z nim by było szczęście moje, dwie gitary i na dwoje, to marzenie w sercu budzi niepokój. Chłopiec z gitarą byłby dla mnie parą, ja zawrócę mu gitarę, a on nie. Chłopiec z gitarą byłby dla mnie parą, chłopca z gitarą chcę. Były bajeczki o pannie do wzięcia, o córce monarchii, co chciała mieć księcia. Lecz ja nie jestem córką króla, więc tytuł książęcy mnie nie rozczula. Choćby się znalazł królewicz czy książę, ja nigdy na pewno z nim życia nie zwiążę. Chyba że oprócz tytułu by miał gitarę i na niej grał. Chłopiec z gitarą byłby dla mnie parą, chcę przez życie śpiewająco razem iść. Chłopiec z gitarą byłby dla mnie parą, może mnie o rękę prosić choćby dziś. Z nim by było szczęście moje, dwie gitary i na dwoje, to marzenie w sercu budzi niepokój. Chłopiec z gitarą byłby dla mnie parą, ja zawrócę mu gitarę, a on nie. Każdy z gitarą byłby dla mnie parą, chłopca z gitarą chcę.